Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z kanału Apple na YouTube i w dzisiejszym odcinku serii Poradnik Kupującego chciałbym pomóc Wam w wyborze pomiędzy komputerem Mac Mini, iMac a Mac Pro. Serdecznie zapraszam.
Ok, na początku porównajmy sobie ceny w tych wszystkich komputerach. Dla jasności powiem Wam, że będę porównywał podstawowe jakby konfiguracje tych komputerów, bo wydaje mi się, że tak to ma największy sens. Nie ma sensu porównywać najdroższej konfiguracji Maca Mini z najdroższą Maca Pro, bo to będzie przepaść cenowa ogromna. Dlatego w podstawie też będzie, ale mniejsza, mogę tak powiedzieć. Wydaje mi się, że to będzie lepsze dla mnie i dla Was. Ok, i zacznijmy sobie od Maca Mini, który jest, ma dwa, d, procesor Intel Core i pięć dwa i pół gigaherca, cztery giga pamięci RAM, dysk twardy pięćset gigabajtów, czyli pół terabajta, grafikę od Intela H D cztery tysiące, no i on kosztuje dwa tysiące sześćset złotych. Powiem Wam szczerze, że jest to najtańszy komputer, jaki oferuje Apple, tylko tutaj musicie sobie od razu zdawać sprawę z tego, iż oprócz komputera, czyli oprócz tej stacji, nie dostajecie kompletnie nic. W pudełku nie ma ani myszki, klawiatury, ani tym bardziej monitora. Po prostu nic nie dostajecie z tym komputerem, dlatego do tej ceny najlepiej doliczyć jest od razu jeszcze, nie wiem, jakieś tysiąc złotych, jak nic, za te wszystkie akcesoria, no chyba że już je macie i macie je naprawdę jakieś dobre, no bo nie ma sensu kupować nowego komputera, jeśli macie komput-, monitor taki kineskopowy jeszcze, nie wiem, sprzed dziesięciu czy piętnastu lat, bo to się <laughs> będzie mijało z celem, tak? Dlatego tutaj według mnie ta cena jest bardzo, bardzo fajna dla osób właśnie posiadających jakiś tam fajny sprzęt, który możecie teraz wykorzystać i, i po prostu podpiąć pod ten komputer. Ok, teraz czas na iMaki i tak, e, trzy miesiące temu zadebiutował generalnie w ofercie Apple tańszy iMac o takiej podstawowej konfiguracji jeden przecinek cztery gigaherca, dwurdzeniowy procesor, pół terabajta dysku. E, natomiast jeśli mam być z Wami szczery, to nie traktowałbym go jako podstawowy model. Oczywiście on jest tutaj o osiemset złotych tańszy, natomiast muszę Wam powiedzieć, że tego kompletnie bym Wam nie polecał, bo on jest naprawdę bardzo, bardzo słaby i nie będziecie mieć przełożenia po prostu mm, ceny do <laughs> jakości tego, bo no, nie, nic tutaj naprawdę nie mogłbym polecić z tego, bo jest i słaby dysk, i grafika też nie jest najmocniejsza, i ten dwurdzeniowy procesor. Dlatego jako podstawowy model i ten, który się utrzymywał przez ostatnie lata, dopóki ten trzy miesiące temu nie zadebiutował, podstawowym modelem był ten i ja ten też mam, rozszerzony wprawdzie o dysk Fusion Drive, ale nie ma znaczenia to, bo o tym może później powiem. Chodzi o to, że tutaj jest naprawdę już konfiguracja bardzo, bardzo fajna za, za zaledwie osiemset złotych, mówię zaledwie, bo tu jest, no przy takich cenach to już te osiemset złotych też dużej roli nie gra.
E, tak mi się wydaje bynajmniej, przynajmniej. E, dlatego e, chciałbym powiedzieć Wam o tym modelu. E, I okej, przejdźmy sobie. Ten ma czterordzeniowy Intel Core i pięć dwa i siedem gigaherca, osiem gigabajtów RAMu, dysk twardy jeden terabajt i procesor graficzny Intel Iris Pro i według mnie to jest konfiguracja już na, naprawdę bardzo, bardzo spoko. E, Mógłbym ją naprawdę Wam polecić i sam ją mam, więc to też coś mówi, że mogę Wam powiedzieć po prostu o tym. I jeśli mielibyście ochotę posłuchać o tym komputerze, coś ode mnie, to możecie znaleźć recenzję na moim kanale, bo też ją wrzuciłem kiedyś. I tutaj za te pięć tysięcy pięćset złotych otrzymujecie komputer all-in-one z monitorem, tak? Tu jest akurat dwadzieścia jeden i pół cala, ale on naprawdę to jest duży monitor, bo można oczywiście wziąć dwadzieścia siedem cali, ale tutaj cena też jest większa, no i w ogóle gabarytowo jest większy. Nie każdy lubi też pracować, ja na przykład nie lubię na tak dużym pracować. Wolę wszystko trochę takie mniejsze mieć z tym komputerem. Ale to nieważne. Chodzi o to, że za tą cenę dostajecie także myszkę. Oprócz tego oczywiście, że to jest monitor, tak? Że dobry monitor dostajecie już, to jest jeszcze myszkę dostajecie z klawiaturą albo tra- Magic Trackpada z klawiaturą. To już jest bez znaczenia. Dlatego tutaj w tej cenie macie właśnie takie dodatkowe akcesoria, w którym w przypadku Maca Mini musielibyście sami dokupić albo sami do, domontować, mając już swoje jakieś tam starsze. Dlatego mm, z całym przekonaniem brałbym ten, jeśli mielibyście iMac'a podstawowego, to raczej tego traktować niż, niżeli tego. Ten będzie o wiele, wiele słabszy i tak jak widzicie, tu jest nowość, więc nie, nie polecam wam tego, chociaż no, to jest może dla kogoś to osiemset złotych to będzie duża różnica. Ja już się, ja już w to nie wnikam. osiemset złotych, tak, tu jest siedemset, a tu jest pięćset, tak. E, jeszcze chciałem sobie sprawdzić. Ok, ale teraz przejdźmy do Maca Pro, czyli do tego komputera już takiego najlepszego, który Apple, Apple oferuje o, obecnie. On jest no, dość już <laughs> dla wymagających osób, bo ma czterordzeniowy procesor Intel Xeon o taktowaniu trzy i siedem gigaherca. Pamięci RAM ma na, w podstawie mówimy dwanaście gigabajtów. Ją oczywiście tak dość solidnie można rozszerzyć, ale to o tym później. Dwa procesory graficzne A M D Fire Pro i każdy z dwoma gigabajtami pamięci. Pamięć masowa Flash dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów i, i on kosztuje trzynaście tysięcy trzysta złotych. Tak jak w przypadku y, Maca Mini, tutaj nic poza komputerem, ale naprawdę dość mocnym już komputerem, nie otrzymujecie, czyli nie otrzymujecie monitora i nie otrzymujecie myszki i klawiatury. Natomiast no tutaj też monitor by było ciężko jakby dołożyć, tak? Bo tutaj do takich komputerów przeważnie komputer dodaje się też dość takie konkretne monitory, które nie kosztują tysiąc złotych, tylko już kilka albo kilkanaście tysięcy.
z tego co oglądałem, więc tutaj też, no tak jak mówię, to już jest dla, naprawdę dla wymagających osób komputer, ale są, są takie też. Ok, to przejdźmy sobie do następnej części, w której w każdej z nich omówię teraz konkretny model, który tutaj Wam pokazałem. Ok, teraz chciałbym kilka słów Wam powiedzieć o tej konfiguracji tego Maca Mini, którą tam wybraliśmy, czyli tą podstawową. I tak, przejdźmy sobie tutaj przez tę główną jakby stronę Apple, tutaj możecie pod tym linkiem znaleźć to wszystko, co ja tutaj będę teraz jakby komentował. No tutaj, jak mówiłem, ten procesor jest tutaj, oni się chwalą, że on jest dwa razy szybszy, on ok, bo to jest e, dwurdzeniowy Intel Core i pięć, on jest ok, ale e, do pewnych rzeczy już nie będzie taki ok. Powiedzmy, że e, nie wiem, jakie są wasze też wymagania do takiego komputera, ale z tego, co mogę e, wam powiedzieć, to on będzie się spoko sprawdzał właśnie taka jako taka domowa stacja multimedialna, można powiedzieć, w której można obrobić jakoś prosto film, proste zdjęcia, zagrać sobie w jakąś mniej wymagającą grę, czy też przeglądać internet, coś takiego, czy nawet, nie wiem, podpiąć pod telewizor i, i pokazywać właśnie z niego jakieś zdjęcia czy filmy. Do tego jest naprawdę spoko i do tego ten procesor spokojnie Wam wystarczy. Jeśli chcecie, chcecie mieć wymagania do tego komputera, to możecie go wziąć w ciemno, bo, bo on naprawdę będzie bardzo spoko. Natomiast e, przez właśnie ten procesor i przez ten trochę taki procesor graficzny, trochę, który jest słabszy w porównaniu z tymi innymi komputerami, e, na przykład e, w, w obrabianie filmów Final Cut Pro, czy w Photoshopie obrabianie zdjęć, czy granie w gry typu, nie wiem, Wiedźmin, który, no akurat Wiedźmin to jest taki już produkt, e, który bardzo wymaga dobrego komputera, żeby grać tam bardzo fajnie też na nim. Natomiast nawet w trochę mniej wymagające gry, e, granie na najwyższych detalach no, może sprawiać problemy, tak jak montowanie filmów, nie wiem, z jakąś większą biblioteką, to może po prostu sprawiać problemy temu komputerowi. Dlatego, no bo on ma takie parametry, chyba że zainwestujecie w, w konfigurację o wiele jakąś droższą, nie wiem, za dwa tysiące droższą, to już można mówić, że tam można coś zrobić, tak? Natomiast w tej podstawowej, no raczej nie liczcie na to, że tutaj będzie śmigał bez problemu Photoshop, chociaż nie testowałem, ale z tego co się orientowałem, no to w tej konfiguracji podstawowej, no on może tam w pewnym momencie e, mieć jakieś przestoje. Mm. I, I to by było generalnie z tego Maca Mini, z jego osiągów na tyle. Generalnie bardzo, bardzo fajny do, do, dom, do domowych jakby multimediów, oglądanie filmów, podstawowa obróbka jakichś filmów iMovie spokojnie sobie poradzi, zmontować jakiś film z wyjazdu, z wakacji, obrobić jakieś zdjęcie w, nie wiem, w Aperture albo w jakimś Pixelmatorze, powinno dać spokojnie radę, więc naprawdę takich podstawowych zajęć naprawdę bardzo, bardzo fajnie, albo też dla dziecka, które nie wymaga <laughs> tam jakiegoś mega mocnego komputera, też spokojnie można zainwestować, tak mi się wydaje.
Tutaj oczywiście można wymienić sobie ten dysk twardy do jednego terabajta, pamięć masową flash dać, ale to wszystko, wszystko jakby rodzi ze sobą też koszty, które potem będziecie musieli porównać, czy nie lepiej dołożyć na przykład do iMac'a. To, to potem właśnie daje takie konsekwencje, że zaraz dojdziecie do kwoty gdzieś pięciu tysięcy bez monitora i, i będziecie się zastanawiać, czy po prostu nie dołożyć pięćset złotych i mieć wszystko wbudowane razem, co ładnie według mnie wygląda. Ale to już kwestia po prostu swojego wyboru. Porty. Portów jest bardzo, bardzo dużo i to jest bardzo fajne w tym iMacu, bo on tutaj ma wymiary generalnie dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów, on jest bardzo, bardzo mały. I to też jest generalnie jego bardzo duża zaleta, że możecie go wziąć, nie wiem, do kieszeni, no może nie do kieszeni, ale do jakiejś małej torby. Traktować go generalnie jako laptopa, wziąć sobie, nie wiem, na wyjazd gdzieś. On naprawdę bardzo dużo miejsca nie zajmuje, praktycznie w ogóle. Jak widzicie, tutaj w konstrukcji będzie, on, tak on wygląda i miałem go też w rękach, jest naprawdę bardzo, bardzo mały, przez co jest bardzo taki, fajnie się go bierze generalnie, że można bez problemu właśnie go wziąć na jakiś wyjazd. Ale wracając do portów, zasilanie, port internetu, Firewire, H D M I, no to H D M I generalnie będzie tylko po to, żeby podłączyć monitor do niego, tak? Chyba że przez Thunderbolt. U S B trzy zero, cztery takie porty, gniazdo na karty S D, wyjście na mikrofon i na audio. Więc, no więc tutaj no w portach jest ok, mogło być, nie wiem, trochę lepiej, że nie wiem, dwa Thunderbolty, ale mniejsza o to. Jest, jest ok i do takich właśnie podstawowych zadań domowych jak najbardziej się sprawdzi, w tej konfiguracji oczywiście. Bluetooth, Wi-Fi jest oczywiście też w standardzie, żebyście nie martwili się. Tak jak tutaj właśnie mówiłem na początku, Apple też to preferuje, że możecie właśnie mieć własny monitor, własne klawiaturę, myszkę, to obniża koszty znacząco. No ale to by było generalnie z tego, ze specyfikacji Maca Mini na tyle. Jeśli chcielibyście więcej rzeczy się dowiedzieć, to zapraszam Was pod tym linkiem. Ja tak ogólnie powiedziałem to, co jakiś komentarz, to co myślę. Ok, teraz skupmy się na iMacu. Tutaj mi będzie chyba najłatwiej coś powiedzieć o nim, ponieważ sam go używam, więc będę mógł Wam po prostu o nim kilka słów więcej powiedzieć. Pierwszą rzeczą, którą generalnie Apple tutaj sugeruje nam, no ale ja też powiem szczerze, się tym kierowałem, że ten iMac, no według wielu, może nie według wszystkich, ale według wielu osób to jest naprawdę tak bardzo, bardzo ładny komputer, ponieważ to jest praktycznie mebel. On na biurku też daje takie poczucie, że coś jest, to jest bardzo fajna rzecz, możecie, nie wiem, się śmiać, ale generalnie tak wiele też osób twierdzi i ja w tym też tak twierdzę, że bardzo fajnie on wygląda na biurku, ma tylko jeden kabel, jeśli nie podłączycie głośników jakichś zewnętrznych, to tak naprawdę używacie jednego kabla tylko, który tam gdzieś zwisa z biurka.
Mm, czy możecie nawet go ukryć, więc to jest bardzo fajnie to wygląda, zero kabli na biurku, wszystko jest bezprzewodowo, bo myszka, klawiatura, e, czy trackpad jest bezprzewodowo, więc jest genia-, gen-, generalnie bardzo, bardzo taki, e, no bardzo fajnie wygląda, o tak powiem, mm, też na biurku. E, ekran, tak jak mówiłem, że jest bardzo fajny ekran. E, w iMacach poprzednich, e, te ekrany miały problemy. W tych raczej już nie ma, nie wiem, z kurzem, z jakimiś plamami. Generalnie już Apple to poprawiło, poprawiło też, e, chłodzenie, więc jest, nie, ten kurz się tam nie zbiera, e, ten przepływ powietrza jest i, i naprawdę, e, według mnie pod względem właśnie tego designu on, e, naprawdę <laughs> no, na rynku króluje. E, ok, ale teraz przejdźmy do, do specyfikacji technicznej, bo, e, no, to chyba Was najbardziej interesuje, e, co można na nim zrobić. I tak kiedyś się pytałem sprzedawcy właśnie komputerów Apple, e, i powiedział mi, ja mówię, krótko proszę porównać w jednym zdaniu, do czego jest właśnie Mac Mini, e, w czym jest lepszy iMac od Maca Mini. E, w tym, że Mac Mini, tak jak mówiłem, to jest komputer rodzinny, natomiast iMac to już jest pełnoprawny komputer, taki nawet do pracy, e, może w tej podstawowej konfiguracji nie jest tak mega dla grafików czy montażystów filmów, natomiast, e, właśnie, e, przy jakimś, e, rozważeniu trochę wyższej konfiguracji można już spokojnie go wziąć na jakiś, e, większy montaż filmów, e, ponieważ, e, on tutaj, on tutaj już ma, e, cztery rdzenie, tak jak w tej wersji pokazywałem, tam trochę droższej, ale też podstawowej cztery rdzenie, Intel Core i pięć, oczywiście to można rozbudować tak jak wszystko, e, dwa i siedem gigaherca, e, takowanie, e, i bardzo już dość dobra grafika, bo tu jest Intel Iris, e, Pro, mm, więc, e, więc jest już ok. I tutaj Wam szczerze tak jakby po ludzku, jeśli ktoś się w ogóle nie orientuje w tych statystykach, to w tych takich danych suchych, co mówię, to chcę powiedzieć, że tutaj Photoshopa, czy Final Cut'a, e, czy jakąś grę typu już Wiedźmin, e, w takiej, w, nie może mega, może tak powiem po kolei, w Photoshopie i w Final Cutie, e, poradzicie sobie już tutaj na nim spokojnie. Może jeśli będziecie dużo, dużo materiału dodawać i jakiś, e, większy, e, większe tworzenie filmów, no to może to trochę przys-, e, przysporzyć kłopotu przez tą małą trochę ilość ramu, natomiast, e, spokojnie już zmontujecie film. Jest on na pewno, e, bardziej wytrzymały niż Mac Mini. Natomiast w grach, ja tutaj nawet miałem na kanale chyba, e, wrzucanie Wiedźmina. W średnich detalach dobrze chodzi, w-, nie w najwyższych ścina, muszę Wam uczciwie powiedzieć, że w najwyższych detalach Wiedźmin tutaj ścina w tej konfiguracji. Natomiast w średnich detalach z grafiką taką średnią jest, jest ok.
Więc na, w Macu Mini raczej tego nie będzie, nie będziecie mieć takich osiągów, więc ten komputer jest naprawdę taki uniwersalny. Do gier, do jakiegoś Photoshopa, do Final Cut'a spokojnie sobie tutaj poradzi. Natomiast jeśli będziecie musieli jakiś większy projekt zmontować, to e, przypuszczam, że lepsza konfiguracja by się po prostu przydała. No jeśli byście chcieli grać też w Wiedźmina na przykład na full detalach, no to trochę lepsza konfiguracja by się też przydała. E, następną rzeczą, którą tutaj Apple pokazuje, są to oczywiście dyski, które możecie też wymieniać. Ja mam ten Fusion Drive, czyli połączenie tak naprawdę flasha z twardym dyskiem, czyli szybkiej pamięci z tym trochę wolniejszą. Chodzi w tym, w tej technologii, tutaj trzy słowa powiem Wam, o to, że system się uczy, czego używamy najczęściej, czego używamy trochę mniej i wtedy przerzuca pomiędzy dyskami te dane pliki i dane programy, żeby to, co jest na flashu, oczywiście się szybciej będzie odpalać, natomiast to, co jest na twardym dysku i to, co rzadziej używamy, nie wiem, zdjęcia, filmy, będzie wolniej się odpalać, ale też nie będzie nam zabierać tyle pamięci. Tak więc tutaj można rozbudować ten dysk twardy nawet do trzech terabajtów, ale to już są też koszty, musicie się liczyć. U S B trzy zero, teraz porty. Jak widzicie, jest tu tych portów troszeczkę mniej niż w Macu Mini, natomiast jest wejście na słuchawki, bo głośniki ma od spodu. Przepraszam, tutaj głośniki oczywiście też możemy podłączyć, nie ma wejścia na mikrofon, chciałem to powiedzieć, bo mikrofony są u góry dwa, według mnie są ok. Zawsze można, nie wiem, jakiś bezprzewodowy dokupić, ale według mnie jest naprawdę spoko. Karta S D, cztery U S B trzy zero, dwa Thunderbolty, jeden internet, wejście na zasilacz. Taki też ten iMac mam, według mnie się sprawdza, nigdy nie podłączam naraz czterech portów, max trzy, zawsze ten jeden i tak mi zostaje, bo no nie mam aż tyle rzeczy na kablu, żeby podłączać. Oczywiście Bluetooth, Wi-Fi jest, to już nie ma opcji, żeby nie było. O, tutaj jest właśnie napisane dwa mikrofony. Kamera oczywiście też jest, to w Macu Mini niestety nie będzie i w, w Macu Pro nie będzie kamery, tutaj już macie kamerę, która jest naprawdę spoko, bo nagrywa w, w jakości H D. Dostajecie oczywiście w zestawie, tak jak mówiłem, myszkę Magic Mouse albo Magic Trackpada z klawiaturą, więc jest bardzo, bardzo fajnie. No i to by było generalnie na tyle z tego, ze specyfikacji tego iMac'a. Według mnie jest to najbardziej taki, nie, może niepożądany, ale taki najbardziej klasyczny komputer od Apple z tych stacjonarnych. Wydaje mi się, że w niego najlepiej właśnie jest zainwestować i sam w niego też zainwestowałem. Ok, przejdźmy do następnej rzeczy. Na samym początku tutaj chciałbym zwrócić w tym Macu Pro uwagę na sam design, który też jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Przez wielu może nazywany jako beczka, czy jako nawet śmietnik. Natomiast ten design ma swój jakiś tam urok i według mnie trzymanie takiego komputera w ogóle pod biurkiem jest bardzo, czy na biurku jest bardzo fajnym rozwiązaniem, bo naprawdę ładnie wygląda, według mnie oczywiście. Natomiast pomijając jego design, bo w zasadzie ten komputer otrzymujemy tylko z tą, z tą beczką, <laughs> można tak powiedzieć, w cudzysłowie. Natomiast zostawiając design, chciałbym przenieść się już do specyfikacji tego komputera. A mianowicie, no, z racji tego, że jest to najdroższy, zarazem chyba najlepszy komputer, jaki oferuje Apple w swojej linii komputerów, no, on musi być najbardziej też wytrzymały, tak? W którym w komputer ten musi spełniać pewne wymogi. I tak w tej podstawowej konfiguracji za te trzynaście tysięcy z hakiem, no, jest już generalnie moc, można powiedzieć, moc w nim nie mała drzemie, ponieważ jeszcze tutaj wtrącę, że będziemy tak musieli oglądać te zdjęcia, bo tak wygląda ta strona od Apple. Nie można tego niestety zmienić, ale to myślę, że nie będzie dużym problemem. E, tutaj jest naprawdę mm, dość porządny procesor, to jest trzy i pół gigaherca, czterordzeniowy, ten Intel Xeon, więc naprawdę z pod tą podwójnym, podwójną grafiką o pamięci chyba dwa gigabajty ramu, z tego co pamiętam. E, więc jest naprawdę moc i tak dla, tak jak wcześniej powiedziałem, dla osób, które kompletnie e, no nie, nie zważają jakby na te cyferki, to powiem e, Wam mm, na te nazwy, że mm, na tym komputerze spokojnie obrobicie już bardzo e, obszerną jakby obszerny film, obszerną bibliotekę jakichś materiałów, e, czy to zdjęć, czy to właśnie też filmów, e, nie wiem, w Final Cut, czy w, Pro-, w Photoshopie. E, co do gier, bez problemu zagracie już w Wiedźmina na najmocniejszych parametrach. E, tutaj nie ma możliwości, żeby się coś ścięło, no chyba że odpalicie te wszystkie programy naraz, e, i, i jeszcze pod jakimiś, e, monitorami cztery K, w rozdzielczości cztery K, które tam naprawdę będą jakoś zasobożerne, ale, e, wydaje mi się, że nie ma szans, żebyście go zablokowali, bo naprawdę, e, tutaj w tej podstawowym modelu, bo nie mówiąc o tym za kilkadziesiąt tysięcy, to już jest w ogóle, ale tego, tak jak mówiłem, nie będę porównywał, bo to nie ma sensu. E, tutaj jest naprawdę moc, tylko tak jak mówię, tutaj dla osoby, e, tutaj raczej musiałby być do pracy, bo taki komputer w domu po prostu najzwyczajniej w świecie by się marnował. Nie ma sensu według mnie płacić tyle pieniędzy. Mm, oczywiście to jest moje zdanie, tak, ale nie ma sensu płacić tyle pieniędzy za to, żeby on stał w domu, bo w domu raczej osoba tylko do takich domowych celów, czy to raz obrobić na miesiąc film, e, czy jakieś zdjęcie z wakacji, raczej nie ma sensu, bo, e, tutaj ta moc jest, e, no, przewyższa go kilkukrotnie do takich celów. Raczej dla jakichś architektów, e, będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. Mm, dla osób, dla montażystów filmów, no ale tutaj osoby już sami sobie wybierają konfigurację, e, pod, pod siebie jakby, dobierając jakieś kolejne dyski, mm, czy jakąś pamięć, bo tu można aż, tak jak tu jest napisane, sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci RAM, czy to jest bardzo, bardzo dużo. No. Nie wiem, czy ktokolwiek z oglądających osób ten film ma, ma tyle, nie wydaje mi się, e, bo to jest naprawdę już bardzo dużo.
I, no i wszystkie generalnie te parametry już cechują to, że to jest komputer dla profesjonalistów. Słyszałem, że część filmów, które potem wchodzą do Hollywood, właśnie jest montowane w Final Cutie. Część filmów, które potem możecie widzieć w kinie, jest właśnie montowana w Final Cutie na, na tych komputerach Mac Pro. Więc no to też o czymś świadczy, że raczej do domowych zastosowań to na pewno komputer nie jest już. To jest generalnie dla profesjonalistów, no ale być może też się tacy znajdą takie osoby. Natomiast tutaj, tak jak już wspominałem, nie dostajecie nic poza samym komputerem, poza samą stacją, ani myszki, ani klawiaturę, to wszystko musicie dokupić, ale to już to, to są groszowe sprawy, myszka i klawiatura przy tej cenie, którą tu e, jakby płacicie, bo jeśli kupicie jakiegoś w sklepie Apple jakiegoś resellera, to przypuszczam, że myszkę, klawiaturę i trackpad dostajecie gratis, e, bo no, przy takiej cenie to, to już nie, nie gra na pewno roli. Możecie oczywiście pamięć masową tutaj chyba do kilku gigabajtów, terabajtów, nie wiem, czy do dziesięciu, nie chcę teraz was skłamać, ale te dyski to mogą być potwornie duże, ale to w konfiguracjach już konkretnych też. I to by było generalnie z tego komputera na tyle. I teraz już krótko chciałbym wam powiedzieć, dla kogo jest poszczególny komputer według mnie przeznaczony i powinien go zakupić. I tak, Mac Mini. Mac Mini jest według mnie świetnym rozwiązaniem dla osób, które nie posiadają Maca, chcą zacząć przygodę właśnie z systemem Mac. Jest to najtańsza jakby opcja, za dwa tysiące sześćset złotych dostajecie komputer, do którego musicie oczywiście tam podłączyć, ale to i tak będzie kwota niewiele, jak jakieś tańsze podzespoły, nie, nie podzespoły, może akcesoria typu monitor, myszka, klawiatura, możecie się zamknąć z tym, nie wiem, w tysiącu złotych, czyli za trzy i pół tysiąca będziecie mieć fajny komputer z Maciem już. I ten komputer jest generalnie według mnie spokojnie wystarczy dzieci, dla dzieci, którzy obecnie, nie wiem, uczą się czy to w szkole podstawowej, gimnazjum, nawet liceum, spokojnie powinno to starczyć. Do zastosowań domowych jako takie centrum multimedialne, które możecie wziąć od razu do ręki, nie wiem, z biurka przenieść pod stół, pod którym macie telewizor, podpiąć i puścić sobie jakiś film czy zdjęcia z wakacji, a nawet obrobić jakiś krótki film w iMovie, czy nawet dłuższy film, zdjęcia jakieś. Dla mnie ten Mac Mini był, był takim rozwiązaniem. No i dla, dla takich osób właśnie go tu polecam. Nie polecam dla osób, które chciałyby pracować, obrabiać jakieś filmy, zdjęcia. Ten komputer po prostu będzie najzwyczajniej w świecie za słaby i musielibyście go naprawdę dość dobrze rozbudować, żeby mógł w ogóle konkurować, mm, nie wiem, z tymi lepszymi komputerami. To wtedy też cena jest o wiele większa, więc wydaje mi się, że tylko dla zastosowań takich domowo, e, nie wiem, szkolnych, jakiejś lekkiej obróbki filmów czy zdjęć. Następny jest iMac. iMac, no to tak jak już mówiłem, to jest naprawdę bardzo fajny komputer, sam go posiadam. Jest dla osób, które wymagają już więcej, nie, nie, nie potrzebują może mega wymagań, tak jak przy Macu Pro, że montują bardzo duże filmy, czy bardzo dużo zdjęć montują, nie montują, tylko obrabiają, ale ten komputer spokojnie sobie poradzi też w pracy właśnie z Final Cutem czy z Photoshopem już i nawet zagracie w jakąś fajną grę. Myślę, że tu spokojnie na studia jakieś informatyczne, czy, czy do pracy takiej podstawowej, jeśli chcecie go używać, to spokojnie on sobie powinien poradzić. Jest też bardzo ładny, czyli postawienie go na biurku też będzie, no nie będziecie się go wstydzić, że musicie chować, jak ktoś przychodzi, tak jak to czasami ma miejsce z pecetami, z tego co słyszałem, że lepiej nie pokazywać, bo są tak złożone, ale nieważne, abstrahując od tego, ten komputer naprawdę wam szczerze polecam. Nie jest też cena bardzo wysoka, tak jak w przypadku Maca Pro, jest trochę wyższa, może dwukrotnie wyższa od Maca Mini, ale tu dostajecie naprawdę świetny ekran, fajne akcesoria i tak jak mówię, dość dobre parametry, na których już popracujecie dość długo. trzy, cztery, pięć lat, jak nic na tym iMacu powinniście przesiedzieć. Następnym komputerem i zarazem ostatnim jest ten Mac Pro. No tutaj dla osób, które już wymagają od komputera, żeby był szybki, żeby potrafił bardzo dobrze i szybko przede wszystkim robić to, co my mu każemy, czyli nie wiem, obrobić film, czy, czy jakieś zdjęcie też obrobić. Natomiast dla, bardziej dla zastosowań już w pracy, niżeli w domu. Ten komputer w domu nadzwyczajnie się będzie w świecie marnował i nie ma sensu chyba wydawać tyle pieniędzy za to, żeby on po prostu sobie stał na biurku i tam zbierał kurz albo tam robić na nim rzeczy, powiedzmy w Pixelmatorze, bo to komputer raczej nie jest przeznaczony do takich programów. Tutaj już są konkretne programy na niego, też kosztujące niemało. Więc to jest dla mnie taki, to, to jest takie podsumowanie dla Was. Mam nadzieję, że się przyda dla osób, które właśnie zastanawiają się nad zakupem komputera. Jeśli zaczynacie przygodę, to jak mówię, iMac albo Mac Mini będzie świetnym rozwiązaniem. Mac Mini oczywiście będzie tańszym, więc zależy też, ile chcecie przeznaczyć na ten zakup. Ok, jeśli mielibyście na mnie jakieś pytania czy uwagi do tego filmu, proszę napiszcie je w komentarzu pod filmem, bądź na Twitterze, na Facebooku, tam mnie znajdziecie. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję, do zobaczenia, cześć!